Ciekawa sprawa. Rozmawiałem z kolejnymi osobami, starsze panie, siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. Jestem w górnej części tej wioski i tu mi powiedziano, że ta góra przede mną, że tam na tej górze, na łąkach, polanach pojawiały się, one to ujmowały, swietylka czy swietielka. No to wiadomo, błędne ognie. I ona mówi właśnie, że tam, tam ludzie kiedyś ich dużo widziały, widzieli. I ja się zacząłem pytać, nie? Czy dobre, czy złe? Mówię, że złe do zwodzenia na manowce, dobre odprowadzają ludzi do miejsc, gdzie podróżują, nie? Jako towarzyszą tym ludziom. No i one mówią, ta jedna głównie to mówiła, że złe, że były złe. No i pokazywała te wzgórze, tą górę. Co ciekawe, poszłem w kierunku tej góry, jak właśnie idę. I wiesz, co to zauważyłem? Może za chwilę zobaczysz. Aż mnie to zaskoczyło. One o tym nie wspomniały. Zaraz ci pokażę. Także zobacz. Widzisz? Cmentarz. One słowem nie mówiły, że tu jest cmentarz, ale mówiły, że tutaj na łąkach, tam wyżej nad tym cmentarzem pojawiają się światełka. I właśnie to mnie zaskoczyło, że tu jest cmentarz w tym rejonie. Także bardzo możliwe. A tam zaczynają się te łąki, o których mówiono, że się pojawiały światełka. Idę tam. Doszedłem do bramy cmentarnej, zamknięta. I tam jest ta łąka i łąki, gdzie te światełka się pojawiały, czyli na pewno jeszcze trzeba iść za te drzewa, ale rejon cmentarza. I to starego. Znalazłem furtkę, także idę na to pole, gdzie te światełka się pojawiały. Obadać teren. Wychodzę teraz na tą łąkę, gdzie te światełka się pojawiały. Z dołu tu mi właśnie wskazywano tutaj to miejsce, że łąka pod tą górą. Choć nie wiem, jak się ona nazywa.
No ale to by pasowało. I muszę jeszcze wyczaić tą łąkę, gdzie tańczyły te rusałki, które tu nazywają wilami. Tam w tyle miejsce maryjne na tym wzgórzu, kościółek. Tam są różne właśnie drogi krzyżowe, kościelne, imprezy. Znaczy imprezy, no. No wiesz, o co chodzi. Ale no to już jest takie trochę ryzyko, bo już właśnie w tym rejonie to kieruję właśnie na górę Racze. W tych lasach już mówią, że są niedźwiedzie, wilki. Także no trochę w nocy też było ryzyko tu być. I z tego względu. No ale zobaczę dalej, co za tym wzgórzem będzie tutaj. Za tą skarpą. Że wychodzę za tą skarpę. No i jest. Tutaj. Właśnie te światełka tutaj wyczyniały według relacji miejscowych. Od cmentarza może jakieś dwieście pięćdziesiąt metrów. Na tą pułapkę na przykład. Że dotarłem. Wieje tu trochę. Także tam w dole za tymi krzakami cmentarz.